Dzień dobry Państwu, nazywam się Andrzej Olichwiruk. Bardzo mi miło Państwa powitać i dziękuję za przyjęcie zaproszenia na nasze dzisiejsze spotkanie, podczas którego będziemy chcieli Państwu przybliżyć nowe stowarzyszenie działające na terenie powiatu kołobrzeskiego, stowarzyszenie o nazwie Twój Powiat. Zebraliśmy się tutaj, aby Państwu przedstawić jego idee i cele działania. Jako pierwszego poproszę o zabranie głosu pana Zbigniewa Hadasia, jednego z członków założycieli tego stowarzyszenia.
Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Hadaś. Stowarzyszenie powstało między innymi po to, by polityka nie wchodziła z butami w nasze życie. Stowarzyszenie powstało po to, by nasze społeczności lokalne oddychały więcej niż do tej pory mogły. Skupiać się będziemy generalnie na ważnych celach. Będziemy unikali jak ognia wszelkich działań związanych z nieprawością. Ja jestem żołnierzem w stanie spoczynku, byłem funkcjonariuszem represjonowanym, który całe szczęście wygrał z nieprawością w sądzie. I również ja będę mocno naciskał na to, żeby stowarzyszenie przyglądało się wszelkim nieprawościom i karało dotychczasowe wszelkie nieprawości. Społeczność lokalna to jest jak ojczyzna. Każda ojczyzna ma swój sztandar, a na sztandarze słowo, honor i ojczyzna. I będziemy przestrzegali tej doktryny. Dziękuję.
Jako kolejna głos zabierze pani Helena Rudzis-Gruchała.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, powstanie stowarzyszenia o nazwie Twój Powiat to pierwszy krok w kierunku skupienia lokalnej społeczności. Społeczności, którą tworzą osoby o różnym doświadczeniu zawodowym, społecznym, życiowym, samorządowym. To osoby, które są aktywne i chcą działać na rzecz rozwiązywania naszych lokalnych spraw. Dziękuję bardzo.
O zabranie głosu poproszę panią Agnieszkę Bany.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, głównym celem przyświecającym członkom Stowarzyszenia Twój Powiat jest stworzenie takiej otwartej formuły zapraszającej do pracy i współpracy aktywnych mieszkańców powiatu kołobrzeskiego, dla których ponad podziałami politycznymi, ponad jakimiś takimi rozbieżnościami politycznymi będzie możliwa praca i współpraca nad ważnymi dla nas wszystkich problemami. Chcemy zadbać o dobrą edukację, chcemy zadbać o dobrą pracę i współpracę, o dobrą komunikację, o dobrą opiekę nad osobami starszymi i niepełnosprawnymi. Są to cele, które nam przyświecają. Ja jestem osobą, która w dużej mierze w stowarzyszeniu jest przedstawicielem mieszkańców wiejskich, tak więc znam doskonale problemy i bolączki tych mieszkańców i z tą wiedzą i z tym doświadczeniem chciałabym w stowarzyszeniu Twój Powiat pracować dla polepszenia warunków życia naszych mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Poproszę panią Elżbietę Korczewską.
Szanowni Państwo, polityka stała się nieodłącznym elementem naszego życia, determinuje je w różnych jego obszarach. Układy polityczne na szczeblu ogólnopolskim utrudniają lub tak naprawdę nie pozwalają, aby różne kwestie były przez nas rozwiązywane na szczeblu społeczności lokalnej i nie są rozwiązywane tu i teraz tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Dlatego jako członkowie Stowarzyszenia Twój Powiat będziemy zabiegać, aby samorządy lokalne naprawdę stały się samorządne, aby miały warunki do realizacji samorządności właściwie rozumianej. To znaczy, aby mieszkańcy mogli kierować i zarządzać niektórymi oczywiście sprawami natury publicznej, ponosić za to odpowiedzialność i prowadzić je w interesie mieszkańców. Dziękuję.
Poproszę pana Krzysztofa Maćkulę.
Szanowni Państwo, Twój Powiat to nie tylko polityka, to nie tylko wybory, ale też sport. Mamy szeroką ofertę już przygotowaną dla wszystkich, którzy chcą aktywnie spędzać czas. Aktywne spędzanie czasu to też zdrowy obywatel, zdrowe dzieci i my wszyscy będziemy na tym korzystać. Mamy bardzo szeroką ofertę i zapraszamy serdecznie do udziału w naszych programach, projektach, ponieważ sport łączy, a my jesteśmy za tym, żeby wszystko, co się łączy z nami, było wspaniałe i kibicujemy, aby wszystko było dobrze. Dziękuję.
O podsumowanie poproszę pana Tomasza Tamborskiego.
Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, są szyldy, ale są i ludzie. Tutaj na tej sali są ludzie, którzy chcą zabezpieczyć bardziej bezpieczną przyszłość, szczególnie tutaj na terenie powiatu kołobrzeskiego. Stąd idea powołania stowarzyszenia Twój Powiat. Proszę Państwa, każdy wie, co się dzieje gdzieś tam dalej. Każdy widzi tą wojnę polsko-polską. Wydaje mi się, że ta inicjatywa pojednania może właśnie powstać w tym miejscu. Jeżeli Państwo jesteście za tego typu rzeczami, to bardzo prosimy o przystąpienie do naszej idei. Jesteśmy otwarci na każde stowarzyszenie, każdą partię, każdego człowieka, a w przyszłości zamierzamy również, co nie ukrywamy, wystąpić tutaj w przyszłych wyborach samorządowych, dzisiaj tworząc Kołobrzeskie Stowarzyszenie Twój Powiat. Bardzo dziękuję. Jeżeli są pytania, to jesteśmy do Państwa dyspozycji.
To może ja mam pytanie. Deklarujecie Państwo, że chcecie zostawić politykę niejako za drzwiami, a jednocześnie w waszych szeregach są osoby, które są członkami, z tego co wiem, nadal różnych partii. To czy to się tak uda, czy to się tak da?
Panie redaktor, tak jak powiedziałem na samym początku, aha, przepraszam. Szyld to jedno, a człowiek to drugie, tak? Zapraszamy przedstawicieli każdej partii. Dla nas nie ma znaczenia, czy ktoś należy do tej, czy do tamtej, czy jest bezpartyjną osobą. Nie ma znaczenia pogląd, jego wiara, jego sposób zachowania, jego sposób ubierania. To, że ktoś należy do tej czy do innej partii, oczywiście w naszym przypadku nie wyklucza możliwości funkcjonowania w naszym stowarzyszeniu.
Liderem stowarzyszenia jest pan.
Nie, liderem stowarzyszenia jest Jacek Podolak, który to stowarzyszenie jest jednym z założycieli. Ja jestem jego członkiem, a tu są wszyscy osoby, które są na tej sali, są członkami tego stowarzyszenia.
Czy w tych szeregach znajdziemy też przyszłych kandydatów do Rady Powiatu?
Myślę, że tak. Z dużą prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że tak.
Listy będą tylko do powiatu, czy...
Znaczy nasze stowarzyszenie, jak pan redaktor zwrócił uwagę, nazywa się Twój Powiat, tak? W związku z tym jakby rozwiązuje to kwestię dotyczącej naszego obszaru działania, czyli najprawdopodobniej, a właściwie z całą pewnością skupimy się na budowaniu przyszłości powiatu, w którego oczywiście w wkład wchodzą i gminy, i miasta. Proszę Państwa, jeszcze jedna bardzo ważna wiadomość, tak, bo bym zapomniał. Chcemy współpracować z innymi komitetami, tak? Dzisiaj tutaj u nas na sali jest również pan Marcin Pawlak, który już zadeklarował start w wyborach na pana burmistrza gminy Gościno. Jesteśmy jednym z komitetów, który będzie go wspierał, tak? To oczywiście pan Marcin Pawlak będzie zabiegał o wsparcie wielu komitetów i tym jednym z komitetów, który będziemy wspierali, którego będzie tutaj tego wsparcia otrzymał, będzie nasz komitet, bo jak Państwo wiedzą, przecież gmina Gościno to również obszar działania powiatu i tam również będziemy mieli swoich kandydatów. Jeżeli mogę o dwa słowa Marcina poprosić, który jest tutaj z nami, to bardzo proszę.
Dzień dobry, szanowni państwo, bardzo dziękuję za to poparcie wszystkim członkom stowarzyszenia. Jest to dla mnie olbrzymi zaszczyt, a z tego miejsca serdecznie chciałbym przede wszystkim pozdrowić mieszkańców gminy Gościno, wspaniale rozwijającej się gminy Gościno, która w najbliższych wyborach będzie miała fajnego kandydata, bardzo ciekawą alternatywę. Dziękuję i tak jak pan starosta już wspomniał, najbliższy czas poświęcam na to, by to grono partnerów na najbliższą kampanię, ale i na najbliższe lata po wyborach, żeby ta grupa partnerów się poszerzyła i tych partnerów również przedstawię. Dziękuję bardzo.
Jeszcze chciałem tytułem uzupełnienia powiedzieć, że skoro jesteśmy przy popieraniu różnych osób na różne funkcje w samorządzie, jednym z kandydatów ubiegających się o urząd prezydenta w kolejnej kadencji, pani Anna Mieczkowska jest, którą również będziemy wspierać w jej działaniach w ubieganiu się o funkcję prezydenta miasta Kołobrzeg. No i należy jeszcze wspomnieć, że osoby, które Państwo widzicie, to nie wszyscy członkowie. Część z nich cieszy się feriami, jest na wyjazdach, także jest nasz, nie, jeszcze w pracy niektórzy są, jest nas więcej niż tutaj w tej chwili na tej sali. Dziękuję bardzo.
Stowarzyszenia?
Dzisiaj możemy powiedzieć, że jest to około 45 osób, tak? Tak jak powiedziałem, no nie wszyscy, no część po prostu zwyczajnie wyjechała na ferie, tak? No ale my też nie chcieliśmy czekać specjalnie tutaj na zakończenie ferii, tak? Które są dopiero, byśmy mogli się spotkać 29, co też nie wyklucza, że inne osoby by w tym czasie mogły wyjechać, bo przecież tak to wygląda.
Jeszcze zapytam, kampania oczywiście oficjalnie się jeszcze nie zaczęła, ale rozumiem, że
A do kogo pytanie? A to niech pan...
może być do Pana.
<laughs> No bo ktoś musi podejść, tak?
Natomiast po prostu gdzie będzie można przeczytać o tym, jaki jest Państwa program, tak?
Oczywiście mamy swój regulamin, on tam główne punkty w tym momencie zawiera, tak? Stowarzyszenie zostało zarejestrowane jako stowarzyszenie zwykłe, prowadzone tutaj przez Starostwo Powiatowe, natomiast ja myślę, że od jutra, najdalej od pojutrze wiele rzeczy będzie się na terenie powiatu działo. Zapraszam do lektury, mam nadzieję i liczę na dobrą współpracę ze strony państwa i kiedy będziemy chcieli Państwu przekazać kolejne informacje, pewnie już nie w tak dużym gronie, tak, bo to byłoby dosyć trudne, żebyśmy za każdym razem tyle osób zapraszali, może 2-3 osoby będą Państwu regularnie przekazywały komunikaty, no i, że tak powiem, jak to powiedział Jurek Owsiak, będzie się działo.
No właśnie, bo zastanawiam się, czy będzie jakiś powiew świeżości po prostu w tym wszystkim.
To jest będzie się działo. To co, dziękujemy bardzo, tak? Dziękuję bardzo.